Oddział położniczy. To właśnie tu finalizują się transakcje zawarte dziewięć miesięcy wstecz. Na świat przychodzą małe, różowe stworzonka, które już za parę lat będą pracować na nasze emerytury. Jak wysoki będzie ich wkład w rozwój naszej gospodarki i kultury, o tym często decydują ich rodzice. A rodziców się niestety nie wybiera.
Przepraszam, pan też czeka na potomka?
Nie, na pizzę.
Znaczy jak na pizzę, przecież to jest porodówka.
To na kogo ja tu mogę czekać?
Na potomka.
No bingo, panie. Strzał w dziesiątkę przysłowiową kulą w płot.
Nie no, pan wybaczy, ale to jest właściwie mój pierwszy raz.
Znaczy co? Złoty szczał? No?
E, przepraszam, nie zrozumiałem, złoty strzał.
No wie pan, pierwszy raz ten teges z babeczką i od razu zaciążyła, aha?
<laughs> Nie no, wie pan, w wojsku byłem, nie?
A.
Nie no, chodzi o to, że to jest po prostu moje pierwsze dziecko.
A nie, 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 to mój też pierworodny.
A, czyli syn.
No panie, no ja myślę, że syn, panie. Zawsze to dodatkowy kumpel do picia jest, nie? Zresztą jak był w brzuchu mojej baby, to normalnie kopał jak Ronaldo, panie. Syn będzie na bank, panie, no.
Aha, czyli państwo wcześniej nie sprawdzaliście, co to będzie, tak?
Co, co, co pan, co miałem tam mojej babie zajrzeć do środka, co pan, zdurniał?
<laughs> Nie no, przecież są lekarze, nie?
Co, żeby lekarz zaglądał tam mojej babie, no kulasy bym poprzetrącał, panie.
Spokojnie, no przecież są takie urządzenia, wie pan.
Proszę pana. Jak dzieciaka robiłem, to żadnych tam lekarzy ani innych urządzeń nie było. A se rady dałem, tak? No?
Nie no, jasne.
No.
Ale żona do ginekologa chodziła, tak?
No, no jasne, że tak. Że co? Niby do kogo?
A, czyli nie chodziła.
Proszę pana, moja żona jest ostoją wszelakich cnót chrześcijańskich i małżeńskich, proszę pana. To znaczy pierze, gotuje, sprząta, wyprowadza psa i wyrzuca śmieci.
O, a pan co robi?
Co ja robię, panie? Co ja robię? Pracuję, panie. Na chleb zarabiam.
A, czyli żona nie pracuje, tak?
Taka tam praca, panie. Posiedzi sobie dziesięć godzin przy krosienkach, se poplotkuje, jeszcze dziesięć minut przerwy na kawę ma, panie. Praca.
No ileż to może trwać do jasnej cholery, no?
Ale, ale co?
No takie wyciąganie dziecka z brzucha.
A, czyli pańska żona będzie miała cesarkę, tak?
O, królewna od razu. Panie, przecież mówiłem, że to sen będzie, nie?
Nie, ale ja pytam o cesarskie cięcie.
A, nie, no to wiem, wiem przecież, wiem. Czyli o co?
To znaczy, czy pańska żona będzie miała nacinany brzuch podczas porodu?
No niech no tylko spróbuj. Co? Myśli pan, że mogą?
Wie pan, mogą. To zależy od tego, jak jest dziecko ułożone w brzuchu.
Ale później, później to rozcięcie jakimś tam plastrem czy innym gipsem zaszpachlują, będzie jak nowe.
Na pewno, na pewno. Przepraszam, ale tu nie wolno palić.
A niby dlaczego?
No bo to szpital jest.
Wie pan, to przez te nerwy. Nie wiem, co z ręcami zrobić.
Doskonale pana rozumiem. Wie pan co? Coś panu powiem. Nie wytrzymałem. Normalnie nie wytrzymałem. I pomyślałem sobie, że kupię mojemu maleństwu <laughs> pierwszy prezent.
Nie no, wie pan, nie. No, ja swojemu Nygusowi też sprawiłem parę gadżetów, panie. A? Takie coś, widzi pan? I jakby nie daj Boże był muzykalny. <laughs> Nie no, panie. Ach, fajnie będzie. Będę miał sobie z kim mecze w telewizorze pooglądać, panie. Se w pingla popykamy, w kosza, w nogę. Wie pan, bo ja byłem sportowiec całe życie, nie? W zawodówce na zawodach zawsze pierwszy, panie. Wie pan, e, mam nawet zdjęcie jak ten, jak wygrałem na setkę, wie pan? Poczekaj pan. O, patrz pan. Patrz pan.
O!
Tu z medalem.
Ano. To już w zawodówce pan z wąsikiem, tak?
No, wie pan. <laughs> Się dziewuchom podobało, to i zostawiłem. No. Wie pan, do dzisiaj o mnie mówią na dzielnicy, że ja jestem pierwszy figofago. <laughs>